Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem, jak widzicie po tytule, będziemy tworzyć każdy pokój innym pakietem, czyli analogiczna sytuacja do filmu, w którym tworzyliśmy każdy pokój innymi akcesoriami. Tylko że tutaj właśnie przejdziemy przez każdy pakiet, czyli no, po kolei będziemy budować pokój i ten pokój to taki w cudzysłowie oczywiście, bo no jak wiecie, w pakietach jest trochę więcej rzeczy niż w akcesoriach, ale i tak starałam się wszystko zamknąć jakby w jednym pomieszczeniu, ewentualnie w pomieszczeniu i na zewnątrz, tak jak tutaj to widzicie w ucieczce w plener, no bo jednak co by nie było, w ucieczce w plener bardzo dużo rzeczy doszło na zewnątrz, więc to żal byłoby w ogóle z tego nie skorzystać. Zwłaszcza że tutaj absolutnie jedne z ważniejszych roślinek doszły, jeśli o moje budowanie chodzi, bo uważam, że te paprotki, które tutaj doszły i drzewa, to są najlepsze, jakie w ogóle mogły dojść. W sensie potem doszły też fajne w różnych innych rzeczach, ale te to tak wiecie, przez długi czas to było najlepsze, co mogło być. I właśnie jak będę przechodziła przez te pakiety, to pokrótce opowiem, co w zasadzie ja o nich sądzę, jakie one wzbudzają we mnie emocje, o tak bym powiedziała. I też w miarę obiektywnie postaram się ocenić ich praktyczność i opłacalność. Więc jeśli chodzi o ucieczkę w plener, to mimo że to jest stary pakiet i dużo rzeczy jakby fajnych potem wyszło, to ja uważam, że to jest jeden z lepszych pakietów, jakie doszły do Simsów. W sensie, ja powiem tak, ja do granitowych kaskad nie wyjeżdżam zbyt często, ale mimo wszystko uważam, że pod względem tego, ile treści jest w środku, to niewątpliwie ucieczka w plener jest najbardziej opłacalna, bo jest sporo mebli, ciuszków to tak wiecie, to tak nie za bardzo, ale w ogóle wciuszki to jest bieda. Meble w sumie też, ale tutaj akurat bardzo dużo do trybu budowania rzeczy doszło, więc dla mnie spoko. Ale przede wszystkim te granitowe kaskady to jest w sumie fajna rzecz, jeśli ktoś lubi kolekcjonerstwo, bo ja na przykład, jak wiecie, ja bardzo lubię kolekcjonerstwo w grach, więc tutaj mamy do zbierania robaczki, zielarstwo, więc jakieś ziółka i tak dalej, więc dla mnie to jest jak najbardziej spoko rzecz. Także jeśli chodzi o ten pakiet, to ja go zdecydowanie polecam, ale jest to jakby coś, że jeśli to się komuś nie podoba, to nie będzie mu, w sensie ten klimat, jeśli mu się nie podoba, to nic w zasadzie z tego nie będzie miał. Teraz druga rzecz, jeśli chodzi o dzień w spa, to tutaj również mam to takie poczucie, że ja wam powiem, że ja z samej jakby opcji spa to za bardzo nie korzystam w Simsach, więc i mało tego, ja też w Simsach raczej sportu nie uprawiam, więc to tak jak na żywo, więc raczej nie korzystam z tego też tutaj.
Nie korzystam też z tej wewnętrznej harmonii i tak dalej, ale co trzeba przyznać, to biorąc pod uwagę fakt, jakie rzeczy tutaj doszły, w sensie ciuchy, meble i tryb budowy, czyli ściany, drzwi, okna, podłogi i tak dalej, to zdecydowanie to są jeden z lepszych pakietów, jeśli o to chodzi, bo mimo, że nie korzystam z tej domyślnej funkcji tego, to jednak korzystam ze wszystkiego wokół. W momencie, w którym chcę stworzyć nowoczesne pomieszczenie, ale nie takie ultra nowoczesne, tylko takie spoko nowoczesne. W sensie, wiecie, niektóre rzeczy, takie ultra nowoczesne rzeczy są spoko. Ja na przykład tak mam, że ja lubię, jak rzeczy są nowoczesne, w sensie czasami mi się to podoba, ale nie takie futurystyczne. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. Jak tylko Wam jeszcze nadmienię, bo jak widzicie, że z zewnątrz te budynki wyglądają co najmniej śmiesznie, ale nie zwracajcie na to uwagi. Mi bardziej chodziło o umeblowanie niż o tą bryłę. I to czasami po prostu może wyglądać z zewnątrz skrajnie głupio, ale mi właśnie chodziło o to, żeby tak, wiecie, w kadrze było wszystko widoczne z tego pakietu i tak raczej nie zwracałam uwagi na to, jak to będzie wyglądało na zewnątrz. Może mój błąd, ale myślę, że to jest ważniejsze. Co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że starałam się w każdym pakiecie pokazać jakby 100% rzeczy, które doszły i oczywiście mi się nie udało. Przede wszystkim dlatego, że no czasami jest więcej jakby, wiecie, malunków na ściany albo na podłogi, więc jakby no nie mogłam też za dużo tego użyć, ale przede wszystkim tutaj problem leżał w tym, że ja ustawiłam te wszystkie parcele, znaczy wróć, wszystkie pomieszczenia na najniższą wysokość ścian, a czasami drzwi i okna, w zasadzie dosyć często drzwi i okna dochodziły też wysokie, więc to po prostu z nich nie skorzystałam. I ja wiem, że to może nie każdemu pasować, ale stwierdziłam, że trudno, że jakoś wolę tak niż w momencie, w którym by doszły tylko niskie rzeczy. Zresztą, jak wiecie, ja nie lubię wysokich ścian. Powiem szczerze, nie lubię, bo o ile w nowoczesnych budowlach to się broni, to w tych tradycyjnych bardzo często nie, no chyba że są bardzo duże okna, a tutaj jakoś super dużych okien nigdzie nie było. Więc stwierdziłam, dobra, niech tak będzie. Także jeśli nie pokazałam, no na pewno nie pokazałam tych wysokich rzeczy, więc sorry za to. No ale wybrałam te niższe. Jakbym wybrała wyższe ściany, to bym tych niższych nie pokazała, więc no jakoś musiałam wybrnąć z tego. No i czasami też nie użyłam jakiejś rzeczy, Bo na przykład, nie wiem, były trzy różne fotele, już nie miałam gdzie tego wcisnąć i tak dalej. Zdarzało się tak, aczkolwiek raczej rzadko. I dam Wam znać w momencie, w którym coś się takiego zdarzyło. Raczej tutaj, jeśli chodzi o dzień w spa, to raczej wykorzystałam wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje. Może jakieś rzeczy typu jakaś ozdoba ścienna, czy jakiś, nie wiem, łuk, czy coś takiego, może takich rzeczy nie wykorzystałam. Ale tak poza tym wydaje mi się, że raczej starałam się wykorzystać absolutnie wszystko. No i może jeszcze jakiś chyba podłóg czy ścian nie wykorzystałam, ale jak widzicie, tutaj nawet jakiś słupek użyłam, więc całkiem spoko. W ogóle dajcie mi znać, czy podobają Wam się te przejścia, bo ja zrobiłam takie przejścia, wiecie, kamerą, ale też zrobiłam zdjęcia, bo stwierdziłam, że jakby się komuś nie podobało takie przejście, to ma jeszcze zdjęcie i na odwrót, tak więc stwierdziłam, że to będzie spoko. Teraz przechodzimy do... A, jeszcze nie powiedziałam o tym dniu w spa. Uważam ogólnie, że to jest... Nie, powiedziałam, że jest spoko. Że jest spoko, fajny, naprawdę fajny pakiet. Dobra, teraz jeśli chodzi o Zjedzmy na mieście, to jak wiecie, ja uwielbiam ten pakiet. Uważam, że jakby jeżeli chodzi o meble, doszły tutaj bardzo ładne. Jeśli chodzi o ozdoby, doszły tutaj naprawdę piękne. Jeśli chodzi o w ogóle, ja lubię tą karierę. Ja lubię chodzić do restauracji, jak wiecie, tak jak ja nie korzystam za bardzo z tych parcel publicznych, takich szczególnych na seriach, tak do tej restauracji raz na jakiś czas zawsze pójdę, bo to jest po prostu fajne. I też chwilę prowadziłam restaurację i to było całkiem fajne, tak więc lubię ten pakiet bardzo. I uważam, że to jest jeden z lepszych. W sensie ogólnie pakiety są raczej spoko, ile co do akcesoriów, to ja mam takie, wiecie, dosyć negatywne zdanie. To jeśli chodzi o pakiety, to one są jeszcze całkiem w porządku i oczywiście, że nie są warte swojej ceny. W sensie, wiecie, to jakby rynek ustala wartość, nie? W sensie, jeśli jest to za tą cenę kupowane, to chyba jest warte, nie? Skoro ludzie są w stanie za to zapłacić. Ale tak, wiecie, tak osy po prostu powiem, że wydaję na to, ale mam zawsze taki niesmak, że no, można było coś lepszego kupić w tej cenie. No, w każdym razie lubię ten właśnie, to właśnie Zjedzmy na mieście. Przez to, że też dużo potraw doszło, ja lubię kulinarne sprawy. W Simsach i w ogóle lubię. I tutaj też raczej nie wszystko udało mi się użyć. Prawie wszystko, ale nie wszystko, niestety. No i też tutaj nie było okien. Ja tutaj dodałam okna z podstawki, a jeszcze nie wspomniałam, że w W ucieczce w plener musiałam użyć... Nie, tam chyba użyłam wszystkiego. Płotu użyłam z podstawki, o, a w dniu w spa chyba niczego, jeśli mi się dobrze wydaje. To chyba właśnie tam wszystko było. Więc no to udało się to pomieszczenie zrobić tak całkowicie, ale to nie oznacza, że ono jest jakieś super niesamowite, tylko że po prostu akurat do tego pomieszczenia się udało. Tutaj w ogóle bardzo mi się w tej ucieczce, no wróć, w Zjedzmy na mieście podobają te obrazy, w ogóle ozdoby, tak jak mówiłam, ozdoby są bardzo ładne. Kuchenne rzeczy no nie są jakieś super niesamowite, bo wiadomo, że one są bardziej takie fabryczne. Nie, fabryczne to nie jest dobre słowo. No ale wiecie, o co chodzi, nie? Że to nie jest nic ładnego, tylko takie bardziej, nie wiem, do pracy. Ale aczkolwiek myślę, że mogło być i tak ładne. W ogóle dajcie znać koniecznie, jakie macie zdanie o pakietach, czy lubicie pakiety i jaki jest wasz ulubiony i jakiego naprawdę nie lubicie. Jeśli jest jakiś, że uważacie, że o, ten pakiet jest beznadziejny, to dajcie znać. <laughs> Ja wam też powiem o jednym takim pakiecie. Jak mnie chwilę znacie, to wiecie, o jakim pakiecie mówię. No ale ogólnie ja uważam, że tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o akcesoria, jeśli chodzi o pakiety, są spoko, całkiem w porządku. Ogólnie przepraszam, jeśli usłyszycie burczenie w moim brzuchu, ale jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, bo wstałam i od razu zaczęłam montować film i stwierdziłam, że jak zmontuję i będę renderować, to wtedy sobie coś zjem. Także nie róbcie tak, bo to jest bardzo niezdrowe. No i teraz przeszliśmy do... To jest bardzo subiektywne oczywiście, bo jeżeli ktoś nie lubi istot nadnaturalnych, to oczywiście ten pakiet będzie beznadziejny, absolutnie. Ale jak wiecie, ja uwielbiam istoty nadnaturalne, a wampiry to już jest w ogóle hit hitów. No i też moja ukochana Rose z Łowczyni Wampirów jest, no, powstała tylko i wyłącznie dzięki temu, że jest ten pakiet. Więc jakby, no ja tu jestem nierzetelna za bardzo. W sensie, powiem tak, ja widzę, że te wampiry mogły być lepsze. Na przykład, nie wiem, to Forgotten Hollow ma potencjał do tego, żeby być jeszcze fajniejszym miastem niż tam, wiecie, 4 parcele, bo tam chyba tyle jest. Ale mimo wszystko ja uwielbiam ten taki gotycki klimat. Znaczy, nie na żywo, ale w grach uwielbiam. Wygląda to przepięknie i w ogóle te wszystkie te meble, te stroje i tak dalej. Ale co wam powiem, to to, że jak to tutaj meblowałam, to powiem wam, że tego na mojej przestrzeni tak duża ilość to nie wygląda dobrze. W sensie ja jak to umeblowałam, to miałam takie poczucie, że jest taka ciasnota. Już nawet nie tyle, że przepych, bo przepych to jeszcze by się udźwignęło, ale że właśnie jest strasznie ciasno, że no za dużo tego wszystkiego zdecydowanie.
I przez to to się jakoś super dobrze nie prezentuje, ale podoba mi się. I ogólnie stworzyłam tam tak za ścianą łazienkę, którą tak w zasadzie to jest jedyne, gdzie zamknęłam łazienkę, bo ona by jeszcze jakby tą łazienka była w tym pomieszczeniu i też nie wykorzystałam całego tego pomieszczenia, bo mówię, jakby bardziej się starałam, żeby z zewnątrz to się dobrze prezentowało i wewnątrz, żeby się to dobrze prezentowało, ale nie żeby spójnie wyglądało dobrze. Ja ogólnie powiem, że się zdziwiłam. To teraz Wam powiem szok, powiecie pewnie Mruzia, ale to przecież jest oczywiste. Ja nie wiedziałam o tym, bo ja tutaj stawiałam te pajęczyny. I ja teraz pierwszy raz widziałam, że jak się odpali grę i są te pajęczyny, to po nich chodzą pająki. I powiem Wam szczerze, to już jest hit, bo ja się przestraszyłam tych pająków. Bo jak wiecie, ja się strasznie boję pająków. I tak sobie myślę, Jezu, co to tam łazi. No i myślałam, że to wiecie, że to jest tylko taka ozdóbka, także sobie tak się pozytywnie mimo wszystko zaskoczyłam, że coś takiego w ogóle jest. No jeśli chodzi o rzeczy, które tutaj doszły, to tak jak mówiłam, uważam, że one są absolutnie piękne, w sensie mało użytkowe, przynajmniej dla mnie, bo ja takich super tradycyjnych domów, takich wiecie, tradycyjne to nie jest chyba dobre słowo, ale takich, no wiecie, takich pałacykowych domów raczej nie robię, bo to jest bardzo dużo pracy, ale tak nie do końca ten styl lubię tak w użytkowaniu, ale trzeba przyznać, że jest on przepiękny. Jeżeli macie ochotę, nie wiem, lubujecie się, nie wiem, w zamkach i tak dalej i lubicie takie rzeczy, to ten pakiet się do tego nadaje idealnie, bo jest przepiękny. On potrafi być straszny, on potrafi być obskurny, w sensie te rzeczy potrafią takie być i to mi się też podoba, że możecie jednocześnie zrobić jakąś taką obrzydliwą, opuszczoną hawirę, a jednocześnie możecie zrobić przepiękny, błyszczący, złoto-srebrny pałacyk, więc to jest dla mnie jak najbardziej spoko. Ja tu też zmieniałam kolory, bo mówię wam, to wyglądało okropnie, prawdę mówiąc, jak to wszystko było takie czerwone. Okropnie. Ja przynajmniej nie lubię takich rzeczy. W ogóle tu jest strasznie ciemno, co trzeba przyznać. No to chyba dobrze, nie? No bo wampiry to one lubią chyba, jak jest ciemno. Ale o, widzicie, też tutaj jest łazienka. I ta łazienka jest, <laughs> jest spoko, nie? Ale no i musiałam ją wstawić w osobnym pomieszczeniu, no bo ona jest... No jeszcze jakbym tą łazienkę wstawiła, to tak jak mówiłam, wyglądałoby to już skrajnie głupio. No i też parę trumien postawiłam. Oczywiście <laughs> chyba nie można do nich wszystkich dojść, ale tutaj się bardziej starałam, żeby to z zewnątrz, jakby żeby to wizualnie wyglądało spoko, a nie żeby było użytkowe, bo chciałam po prostu jak najwięcej rzeczy Wam pokazać. Tak więc, no, kocham ten pakiet, ale tak jak mówiłam, to nie jest akurat w 100% rzetelna ocena. Tak więc tak to wygląda.
Jeśli chodzi o być rodzicem, to ja uważam, że tak już w miarę rzetelnie tym razem, uważam, że to jest absolutnie, jakbym miała polecić jeden pakiet, taki uniwersalny, to pewnie byłby to właśnie ten. Ten albo Przygoda w dżungli. Ja Wam powiem zaraz czemu. Bo z czego bardziej uważam, że ten. Bo tutaj doszły jakby, ja bardzo, to też nie każdy to lubi, ale ja bardzo lubię, jak gra jest taka urealniana, w sensie relacje między simami są takie bardzo realne. I tutaj ta relacja rodzic-sim mi się bardzo podoba, to, że coś takiego doszło. A meble, które tutaj doszły, są absolutnie przepiękne, w sensie jak to wszystko zmieniło w Simsach, jak doszły te meble kuchenne, ta kuchenka, ta lodówka i tak dalej, to wiecie, że ja tym nałogowo spamowałam, aż do momentu, kiedy powstało, no, Przygoda w dżungli właśnie. Ale nadal uważam, że te rzeczy są przepiękne, kafle są przepiękne, podłóg nie ma. Jedyne co to nie ma podłóg, ale to tam wiecie, najmniejszy ból o te podłogi. Ale właśnie poza tym przepiękny kominek doszedł. W sensie, ja wiem, że nie każdy lubi meble, więc jeśli nie lubicie mebli, faktycznie ten pakiet może być średnio dla Was, jeżeli się tym nie interesujecie, albo jeżeli macie dużo custom contentu, to faktycznie to może nie być jakiś super, ale no dobra, to może nie będzie za bardzo rzetelne, no bo mówię, że jeżeli ktoś lubi takie właśnie rozwój relacji rodzic-dziecko, to jak najbardziej mu się to spodoba. Jeśli nie zwraca na to uwagi, no to są po prostu ładne mebelki. Ale no mówię, mnie się strasznie to podoba, chociaż dostrzegam, że mogłoby to być lepsze. Jeśli chodzi o Przygodę w dżungli, to ja Wam powiem, że uważam, że to jest świetny pakiet, ale jeśli chodzi o samo przygodowanie w Przygodzie w dżungli, to ja takich rzeczy nie lubię. W sensie ja dostrzegam fajność tego, ale nie bardzo to się mnie podoba, w sensie nie bardzo mi się chce, chyba po prostu preferuję trochę inną rozgrywkę. A jeszcze się ostatnio zdenerwowałam na Simsy, bo moja Simka akurat na prywatnej rozgrywce, ona sobie lubi tak podróżować i kolekcjonować przede wszystkim. No i wiecie, że właśnie w Przygodzie w dżungli parę rzeczy do kolekcjonowania jest. No i niestety Simsy robią mi tak, dajcie znać, czy Wam też tak robią, ale <laughs> no mi tak niestety robią, że no niestety akurat trafiło na Simkę kolekcjonerkę, że jak ktoś się z jej rodziny przeprowadza, jak ona się przeprowadza, albo chociaż jak idzie na parcelę, w sensie wyjeżdża na wakacje, czyli do Granitowych albo do Selvadorady, to resetuje się cała kolekcja. A ja jeszcze mam takie gablotki, że tak ładnie sobie wystawiam te rzeczy z tej kolekcji. No i niestety muszę wtedy tą całą kolekcję jej z powrotem do wyposażenia wkładać i z powrotem wyciągać na tą gablotkę. Tak więc, no cóż, wspaniale. Więc ostatnie moje wspomnienie z Selvadoradą było nieprzyjemne, w sensie było fajnie do momentu, kiedy moja simka wróciła do domu. Wtedy już nie było fajnie, wtedy już byłam bardzo zła, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. No w każdym razie Jeśli chodzi o przygody w dżungli, to ja się zachwycam nie tyle tą przygodą w dżungli, bo ja uważam, że ona jest fajna, ale mogła być fajniejsza. Ale najbardziej to się zachwycam tymi meblami. Och, jakież one są przepiękne, to tak piękne meble według mnie nie doszły w niczym innym. W sensie mi chodzi o kuchnię. Czemu tam jest w ogóle taka piękna kuchenka i lodówka? To w ogóle nie pasuje do siebie. To znaczy nie, żebym ja narzekała, bo jak najbardziej super, że ta kuchnia doszła. Jakby chociażby totalnie nie pasowała do reszty, to ta kuchenka i ta lodówka to jest absolutny hit w ogóle tej gry. One są tak piękne. Te kolory tego są tak przepiękne, że jakby to nie wiem, to co ja się wam będę nad kolorami rozwodziła, ale są autentycznie najpiękniejsze na świecie. Też jeśli chodzi o w ogóle tryb budowy, w sensie głównie mi chodzi o roślinki, ale teraz najpierw się powiem może na temat kafli, w sensie podłóg, ścian, drzwi, okien. One również są przepiękne. W ogóle drzwi, nie drzwi, tylko właśnie podłogi i ściany. To jest coś przepięknego. Jeśli chodzi o rośliny, to mam do nich tylko jeden zarzut, ale to taki jest zarzut taki średni, no ale bo jedyny zarzut, jaki do nich mam, to to, że one są bardzo takie, mają tropikalny kolor, o tak bym powiedziała, i one są absolutnie przepiękne, ale tak bardzo nie pasują do reszty i one, jakby wiecie, o ile tam w Selvadoradzie to pasuje wszystko do siebie, to na normalnych parcelach to tak się gryzie i wygląda dosyć, nie wiem, głupio trochę. No, w każdym razie wiem, że tutaj miałam największy problem, żeby wykorzystać wszystko, bo tych rzeczy, które tutaj doszły, właśnie tej przygodzie w dżungli, było tak dużo, w sensie tak dużo rzeczy doszło, że no to jest po prostu coś niesamowitego. Myślę, że ogólnie jakbym miała Wam polecić, czy być rodzicem, czy przygodę w dżungli, to chyba jednak przygodę w dżungli, bo ja jeszcze macie ten aspekt tego, że możecie sobie podróżować, a oprócz tego macie fajne mebelki, naprawdę dużo fajnych mebelków, naprawdę dużo rzeczy do trybu budowy, do trybu kupowania. No i teraz przejdziemy do mojego absolutnie najmniej lubianego pakietu, a jest mi przykro, bo myślałam, w sensie jak kupowałam, nie oglądałam żadnych filmów z tego i tak dalej, stwierdziłam, że nagram Wam. I powiem Wam, że ten pakiet jest okropny, w sensie to jest 100% moja subiektywna opinia, zresztą jak wszystko, no jak moja opinia to będzie subiektywna, nie? Logiczne. W każdym razie, w ogóle tylko Wam powiem, że tak na wstępie, że to, co ja tutaj zrobiłam, jak to umeblowałam, to wygląda co najmniej głupio i groteskowo, ale Tych rzeczy tutaj było strasznie mało, w sensie rzeczy, którymi nie wiem, bo tu albo coś wyglądało tak w takim stylu wręcz babcinym, bym powiedziała, czyli wiecie, te drzwi, te płotki i tak dalej, one są takie piękne, te okna w ogóle tutaj są bo mamy te najniższe ściany, na tych najwyższych ścianach i na tych średnich ścianach drzwi i okna to jest po prostu coś przepięknego. Są tak piękne, że szok. Ale no na tych niskich też są ładne, więc tak też zrobiłam. Ale jeżeli chodzi o meble, one są takie brzydkie, w sensie ja rozumiem, że one mają być takie, nie wiem, survivalowe trochę, i też takie trochę może futurystyczne, ale w takim dziwnym sensie futurystyczne. Nie takie futurystyczne, jakie my byśmy dzisiaj stworzyli i powiedzieli, że to futurystyczne, tylko bardziej jakby, nie wiem, 60 lat temu stworzyli coś i powiedzieli, że to jest futurystyczne, nie? Tak więc, no nie wiem, czy to dobrze określam, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. W sensie tu nic kupy nie trzyma, w sensie to się totalnie ze sobą nie zgrywa, nie pasuje, nie podoba mi się, ale to tam meble to tam meblami. Wy wiecie, jak znacie trochę mój kanał, że ja się tak strasznie rozczarowałam tym miastem, w sensie Strangerville i tą fabułą. Najbardziej to mnie rozczarowuje, że tego wyłączyć nie można, bo to miasto jeszcze jest, ono moim zdaniem ma potencjał na bycie miliard razy lepszym miastem, ale nie jest złym miastem. Ale ta zaraza tam jest tak irytująca, ta w ogóle ta fabuła jest tak, nie wiem, głupia to może jest takie ten, ale taka mętna, taka wiecie, idź tu, zbierz trzy rzeczy i idź tu. I więcej macie tam ekranu ładowania. A w ogóle jak ktoś ma takiego kompa, któremu te ekrany ładowania trochę więcej trwają, no to już w ogóle super, nie? Tak więc, no nie wiem, może dlatego, że oczekiwania miałam większe, ale strasznie, jakbym miała wskazać jeden, który mi się nie podoba, to będzie to od razu ten. Jakbym miała wskazać jeden, za który bym chciała odzyskać pieniądze, to byłby ten. A jeśli chodzi o krainę magii, no to wiecie, że to jakby jest bardzo analogiczna sytuacja do wampirów, bo magów też uwielbiam. I to znowu jest ta kwestia, czy lubicie takie rzeczy nadprzyrodzone. Bo jak lubicie, to wam się spodoba. Jak nie lubicie, to prawdę mówiąc i tak uważam, że to jest fajne, bo mebli tutaj znowu, może ich nie doszło dużo, ale praktycznie wszystko, co doszło, jest przepiękne. Jeżeli chodzi o drzwi, o okna, o, nie wiem, płotki i tak dalej, to wszystko jest tak piękne. No spójrzcie na te drzwi, jak one przepięknie wyglądają. W sensie, to też jest kwestia gustu, nie? Bo nie każdemu się podobają takie rzeczy. Jak niektórzy wolą nowoczesne rzeczy, to wiadomo, że na przykład te rzeczy z dnia w spa będą najlepsze, wiadomo, ale jak ktoś chociaż troszkę lubi takie rzeczy, takie pałacykowe, takie, no to jest po prostu coś pięknego. Tak samo ta kołyska dla dzieci. Ja wiem, że ja się tutaj podniecam kołyską dla dzieci za 80 zł, mniej więcej chyba tyle, nie? No ale no to jest coś przepięknego. No wszystko to jest ładne i najładniejsze kafle tutaj doszły, jakie w ogóle były dostępne w grze, moim zdaniem, w sensie ścienne kafle, takie do łazienki. No ogólnie też myślę, że mogłoby tutaj być trochę więcej. Ja ogólnie uwielbiam być magiem, w sensie, no po prostu to jest dla mnie tak ułatwiona <laughs> rozgrywka, jak się jest magiem, to wszystko jest takie easy peasy, <laughs> że tak bym powiedziała. No, zresztą wam pokażę potem na mojej prywatnej rozgrywce z Matim, bo to, co tam się dzieje, to zresztą wy na pewno wiecie, jak macie krainę magii, ale jak ktoś nie ma, to ja wam pokażę właśnie, <laughs> jak to potrafi wyglądać przez ten właśnie pakiet. No i właśnie ja lubię takie rzeczy, bo one dają dużo możliwości. I no mówię, tych rzeczy nie doszło za dużo, ale przynajmniej są ładne, bo lepiej, żeby doszło mniej, ale użytkowych to może mocne słowo, ale ładnych, niż dużo, ale takich jak w Strangerville, chociaż tam też ich nawet dużo nie doszło. Ogólnie ja Krainę Magii polecam i w zasadzie no polecam. Jest ciężko cokolwiek polecić, bo wiadomo, że to zależy, co kto lubi. Jak ktoś lubi nadprzyrodzone rzeczy, to pewnie będzie szedł w coś takiego jak Kraina Magii czy wampiry. Z czego wydaje mi się, że jeżeli ktoś średnio lubi takie nadprzyrodzone rzeczy, to trochę bardziej polecam Krainę Magii. W ogóle bardzo podobne są do siebie te pakiety. One są takie bardzo analogiczne, nie? W sensie macie małe miasteczko i tutaj, i tutaj, więc tu bardziej musicie popatrzeć, czy bardziej Wam się podoba mag, czy wampir i ewentualnie jakie są rzeczy wokół tego. No, także tak to wygląda. No i myślę, że to w sumie tyle. Dajcie znać, które pomieszczenie Wam się podobało najbardziej, który pakiet lubicie, w ogóle jakie pakiety macie, jaki macie stosunek do pakietów. No i ogólnie nagram coś takiego z dodatkami, to będzie już w ogóle grube, bo tam się nie zmieszczę w jednym pomieszczeniu na pewno, ale coś wymyślę, żeby to fajnie zaprezentować. No i myślę, że będę kończyła. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie szyszka. Napiszcie szyszka. Także, tak jak mówiłam, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania, na Instagrama, na grupę, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, przede wszystkim zdrówka. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!